Przepracowałam w tych klasach podstawowych 20 lat. Przyszedł moment, kiedy zaczęto reformować to liceum, bo chciano oddzielić klasy podstawowe od liceum i tworzono już liceum ogólnokształcące numer 6. No i teraz była taka sytuacja, że czy ja, czy mój mąż i tam jeszcze inni, którzy pracowali w tej szkole takiej łączonej, podstawówka i liceum, no stanęli wobec problemu szukania sobie pracy w innych szkołach, no bo dla nas już pracy w tej szkole nie było. No ale szczęście mi też dopisywało czasem w życiu. Tu mi dopisało szczęście, bo tak, już miałam za sobą 2 lata studiów na Wydziale Humanistycznym na UMK w Toruniu i dyrektor zauważył we mnie potencjał, wystarał się, że dla mnie i dla mojego męża nowe etaty zyskał z kuratorium i pozostaliśmy w liceum jako nauczyciele liceum, z tym, że to zresztą nie tylko nas dotyczyło, wielu uczyło w klasach podstawowych też tych profesorów, którzy uczyli w liceum, no więc też dla nich była to skomplikowana sprawa. Też musieli wziąć coś, czegoś uczyć, jakąś inną specjalność, żeby przetrwać po prostu, żeby przetrwać i przyzwyczaić się do tego, że się już tam jest i być pewnym, że się ma nominację, ma się nakaz. I ja właśnie taką nominację też otrzymałam wraz z mężem, że zostaliśmy nauczycielami liceum numer 6 w Bydgoszczy i zostaliśmy nauczycielami liceum.
Czy wymagana była wtedy już ten wymóg wyższego wykształcenia był postawiony?
Tak. Nie, nie był podstawiony jeszcze, no bo to były 2 lata, jeszcze przecież nie ukończyłam, ale ten polski mnie nie odstępował, zawsze dostawałam polski w każdej klasie, w której uczyłam. Także to już do mnie tak się przylepiło i tak już było do końca.